Najświętsze członki i wszystko ciało okrutnie zbite na krzyżu wisiało. A to dla Ciebie, człowiecze, z boku krew Jezusa ciecze.
Crux dum volvitur orbis. Krzyż się chwieje, to świat się chwieje. Takie było kiedyś tłumaczenie tej myśli przez księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego na szczycie jasnogórskim. W istocie, jakże często jesteśmy poruszeni chęcią rozchwiania czy nawet obalenia Chrystusowego krzyża, który drażni sumienie i dlatego jest znakiem nie do przyjęcia. Dla nas chrześcijan krzyż jest znakiem największej miłości. Chrystus oddał życie za człowieka. Oddał je w sposób bezinteresowny, bo chciał, żeby Bóg wybaczył grzechy ludzkości, żeby nastąpiła równowaga wewnętrzna po grzechu człowieka. Niestety grzech wciąż idzie przez świat z ogromną siłą i impetem. Moce zła prowadzące walkę z Bogiem potrafiły wprzęgnąć w nią licznych chrześcijan, którzy jak Ewa w raju dali się uwieść szatanowi. Brak wiary, brak głębokiego przeżycia religijnego sprawił, że wielu ludziom, ludzi uległo ateistom i jak Judasz sprzedało Chrystusa za lepsze stanowisko, łatwiejsze życie.
Pytam każdego z was, czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych?
Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby was grzech nie opanował? Czy wyrzekacie się szatana i złych, sprawców grzechu? Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, męczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiadł po prawicy Ojca?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne?
Wierzymy.
Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą próbą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
Amen.
Pytam każdego z was, czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby was grzech nie opanował? Czy wyrzekacie się szatana i złych, sprawców grzechu? Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, męczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiadł po prawicy Ojca?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne?
Wierzymy.
Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą próbą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
Amen.